Koh Tarutao. Wyspa porośnięta lasem deszczowym, pełna piaszczystych plaż, wapiennych klifów oraz rozsianej gdzieniegdzie rafy koralowej. Miejsce, gdzie natura, jej niemal nienaruszone dziewicze piękno wraz ze spokojem, który oferuje prawie totalny brak turystów, przyciąga ludzi szczególnie łaknących kontaktu z przyrodą w niezmąconych przez świat zewnętrzny warunkach. Koh Tarutao jest największą, ponieważ na przestrzeni 152 km² wyspą Morskiego Parku Narodowego. Posiadając w ofercie jedynie skromnie, a możliwe, że dla niektórych nawet i spartańsko wyposażone bungalowy, nie przyciąga niezliczonej masy turystów. I między nami bardzo dobrze. Na miejscu można wypożyczyć kajak albo rower. Bywa stromo. Jeżeli zaś chodzi o florę,
If my head is a jungle, I sow the seeds of positive thought to grow the trees into fruitful groceries for my heart and my mind and my soul to feed. Kill the doubt, smoke the weeds, and it's full steam ahead on the open seas. A place where I think and see lateral, the free radical, dreams magical.
brzmi jak kolebka piękna i spokoju, aczkolwiek nie zawsze tak było. Między 1938 a 1949, kiedy wody wokół wyspy roiły się od rekinów oraz krokodyli, na wyspę zostało zesłanych niemal 3000 skazańców. Taki zabieg miał na celu odizolowanie społeczeństwa od jego najniebezpieczniejszej części. Podczas II wojny światowej, kiedy Tajlandia była okupywana przez Japonię, populacja wyspy zaczęła cierpieć na kategoryczny brak środków do życia. Głód zestawił w szranki zarówno strażników, jak i więźniów, formując przy tym całkiem pokaźną armię piracką. By nie pozostawić po sobie żadnych śladów, ataki stawały się coraz bardziej nasiąknięte przemocą, uwzględniając masowe mordy oraz palenie ograbionych łodzi. Te pirackie zastępy były tak skuteczne w swoich działaniach, że zaczęły handlować nabytym łupem na lądzie. Co stało się potem? Nawet kiedy wojna na Pacyfiku dobiegła już końca, nowy rząd Tajlandii w reakcji na rosnące prośby handlarzy z Chin oraz Malezji pozostawał bezsilny wobec pirackiej floty. Ostatecznie w 1946, licząca sobie 300 żołnierzy, armia brytyjskiej marynarki wojennej doprowadziła piratów do kresu podróży.
Koh Tarutao. Ja pierdolę, ale gorąco.